Cześć, z tej strony jabbaxd. W dzisiejszym odcinku sprzedamy jednego Titan Holo i oraz zrobimy sobie za nie bitwy. No i oczywiście, jeżeli chcecie jakieś fajne skinki do tej gierki, to zrobimy sobie w następnym odcinku jakiś konkurs, ale teraz zostawcie lajka, suba oraz napiszcie nick w swoim komentarzu, a dodam was i wam coś dam, jak dołączycie na private server. Oczywiście teraz nowy serwer się pojawił, który ja stworzyłem, gdzie można kupić fajne itemy właśnie do gry, można porozmawiać, jakieś bitwy ze mną zrobić. Także taki raczej właśnie, żeby razem grać w tą grę, więc za chwilę się on tu pojawi raczej, bo tutaj zedytuję, więc dołączajcie na jego, bo jest jeszcze dzisiaj jeszcze konkurs na 50 tysięcy do wygrania za darmo, wystarczy po prostu wejść na serwer i wkliknąć tam przycisk. Także myślę, że łatwo można sobie zarobić i fajnie sobie pograć. Na razie sprzedajemy jednego Titana. Także mamy jednego Titana sprzedanego i polećmy sobie taką bitwę 2 na 2. Taką normalną może. O taką. I coś dodajmy takiego. Patrzcie, 146 tysięcy. Zobaczmy. Jak to wygramy, będzie bardzo fajny zysk. Bo tutaj ogólnie te pule zawsze są duże na takich skrzynkach. No, lore case tutaj widzę. Okay. O, i patrzcie, lubię te skrzynki. Patrzcie, 70 koła, czyli po 50 koła za 20. Ładnie. Mamy kolejne glovesy. Arid. Także ładnie oddają. O, meduzę mamy. Ale on ma arabeskę. Te konwerty bardzo polecam wam otwierać, bo patrzcie, na przykład tutaj, no tutaj nie oddało, tak? Ale zazwyczaj Gungnir jest duża szansa na takiego skinka. O, mamy arabesku. Może howl jeszcze? Oj, patrzcie. Co jest? Jeszcze mają kimono. O kurde, dobra. Proszę, dajcie Titana. Przegraliśmy o 300 dolarów. Ja nie wierzę. Dobra, polećmy jeszcze jedną bitwę taką. Zróbmy na 3. Patrzcie, 200 tysięcy. Tak, musimy tutaj trochę takiego Alina pójść. Aha, no dobra, na razie nie jest dobrze, ale też nie jest źle. O kurde. No nie gadaj w ogóle. Wygrałem to. Tak chyba leciutko na plus, nie? Chwila, zostawię sobie te glovesy. Gungnira też sobie zostawię. A sprzedamy wszystko inne. 200 tysięcy. To zróbmy sobie jeszcze jakąś bitwę na 3 osoby. Patrzcie, terminala. I tutaj ja polecam taką taktykę wam zrobić. Patrzcie na to, gdzie to jest. Oto. Za 50 kafli.
O, to dobra, za 30, żeby nie było za długo. I Frankliny. I zobaczycie, jaka pula z tego będzie. Bo to będzie to jakieś 100 tysięcy, coś takiego, nie? Tutaj ktoś dołączył. Także jak macie we mnie w znajomych, to jak najbardziej możecie grać sobie na private serwerze. Razem będziemy mieć jakieś gry z widzami i tak dalej, więc wszystko będzie. Mówię, zostawiajcie niki w komentarzu, a was pododaję. Więc jeszcze tutaj otwierajmy, jeszcze 10 case'ów, jest 13. Tutaj dołączył jeden z moich widzów. Tutaj gościu ma fajną AWP-kę. Co napisał? Aha, nie zobaczymy, co napisał. Ale jak widzicie, te skrzynki moim zdaniem mocno oddają, bo 12 tysięcy, a tutaj jest 30, nie? Czyli tak naprawdę właśnie najlepsze to są te bajonety. Także to jest taka pierwsza moja taktyka. Szczególnie jak macie jakiś bot konta, czyli macie, uznajmy, dwa konta botów swoich, sobie robicie takie bitwy i zazwyczaj wychodzicie na plus, nie? Tylko musi wam dobrze dropnąć. Także jeszcze 7 case'ików zostało. Zobacz. O, i patrzcie, 10 kafli za 2000, ładny. Obyśmy to wygrali, bo to jest terminal, czyli liczy się tylko ostatnia skrzynka. Okej. Rozdam wam te noże, jak wygram. Niektóre jakieś fajne noże rozdam. Jeszcze trzy ostatnie. Zapytam się na czacie, o co chodzi. Bo może coś tam chce. Mamy tutaj kolejnego Marble Fade. I przedostatnia skrzynka, już patrzcie jak na plus, 30 koła, a tutaj jest o wiele więcej. I proszę, Franklin, daj, dla widzów. O kurde, proszę. Nie, no i... O nie, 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 dobra. Robimy 2 na 2, bo trzeba się odkuć, tak? To zrobimy jakąś fajną taką bitewkę. Patrzcie na to, dwa light case'y. Taka luźna bitewka. Jeden Titan i już na plus. Jeden Titan na plus. Aha, no fajnie, naprawdę, świetnie po prostu. Nie ma Titana. Ale to nie dropi już, widzowie, co jest? 107 tysięcy tylko. Nie, jeszcze polećmy jakąś bitwę, zróbmy. Może nie aż taką... O, te Emerald Case'y czasami oddają. Musimy tak zarobić, bo z Titana na razie mamy 250 tysięcy. Okej, mamy motylka. Oni mają też bardzo fajny drop.
O nie, no glovesy za... O ja. Emerald case oddaję tak mega. No patrzcie, bajonet. Bajonety. Dajcie nadrobić, no. Dobrze, let's go. Patrzcie na to, jeszcze mamy małą szansę. A jak na plus wyjdziemy z tego, proszę. No nie, no nie, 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 nie. No nie wierzę, nie? A to przegra... Ja nie wierzę. No i przegraliśmy to. Jeszcze arabeskę trafili, no nie no. Świetnie. 20 kafli mamy. Ile mam? 6. Dobra, to sprzedamy. Znaczy dobra, te zostawię, ale sprzedamy sobie dwa gungniry. No musimy wyjść na plus, tak? Widzowie. Zróbmy taką samą. Bo może teraz odda. 7 case'ów. Także proszę, proszę, dajcie, dajcie coś. Okej, zaczynamy mega startem. Już po 50 koła mamy tak naprawdę. Zobaczmy, da. Okej, mamy glovesy, ale nie te. To są well worn. Aha, bajoneta. Bajoneta, kurczę, trafiają, okej. No, jeszcze karambit, oczywiście, no. Co jest w ogóle z moim szczęściem, nie? No i glovesy. No, <laughs> to nie, nie, nie. Nie wierzę, widzowie, nie, nie wierzę po prostu. Co się dzieje? Co się dzieje w ogóle? Co się dzieje? Wytłumaczcie mi. Może ja naprawdę Jestera powinienem pójść z tamtą bitwą. No i glovesy za 40. A nie, dobra, nie, nie. No widzicie, jeden Titan już cały chyba przewalony. Dobra, no to ile mamy? Bo mamy 3, 4, 6, 7. Chwila. Dobra, no to może sprzedajmy. Dobra, jeszcze jeden, ostatni, ostatni Titan. Także zróbmy sobie bitwę na dwie osoby. Terminal. I będą same. Patrzcie, skręcimy taką bitwę, że tak, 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 tak. Dobra. I ostatnia, no dalej, ja lubię te Frankliny, nie? Moim zdaniem one oddają, tylko tak trzeba mieć farta w nich. Także terminal mode. No i przypominam o tym serwerze Discord. Będzie też w bio link, więc dołączajcie. No i tyle, bo sobie możemy razem zagrać. Okej, lore case. Aha. Ale nie oddają. Whole case, może, może. Negev, okej, 10 koła. Ja w ogóle jestem ciekawy, kto normalny zapłaciłby za takiego Negewa 11, nie wiem. Powalone moim zdaniem. Emerald, Emerald, proszę.
Okej. Okej, okej. Master case. Proszę. Okej, mamy za 45. Gamma Doppler. Co ja gadam? Mamy motylek. Już na plus, już taki plus fajny jest. Bo to jest 140K, proszę, dajcie mi to. Coś dla widzów, żeby było. Jest! Mamy to, widzowie. 150 kafli. Mamy to lekki plus. I coś dla was będzie, nie? Lokujemy sobie. Jeszcze zlokujmy, to będzie coś dla was z tego, a resztę sprzedaję. Mamy 420 tysięcy. Polećmy jakąś bitwę. Może, bo, no może, kurczę, nie wiem. Zróbmy sobie taką bitwę. No na dwie osoby, nie? Chyba. Chyba zrobimy sobie na dwie osoby. To dajcie sekundę. Tylko tutaj wody się napiję. Dobra, już jestem. Także zróbmy jakąś fajną też bitewkę. No, wierzę, że tu Titan może dropnąć, tak? Patrzcie, 130 kafli. Daj się Titana, no kurczę. Jest! Widzowie, widzowie, mamy to. Widzowie, mamy to. Widzowie, mamy to. Let's go, let's go. Ja nie wierzę, ale plus. Widzicie to? Mamy Titana, mamy Titana. No i mamy do kolekcji. Teraz mega nadrobiliśmy tą stratę. To też sobie zlokujmy. Mamy 6-2. Ładnie, naprawdę ładnie. Czasami te bitwy naprawdę oddają. Także zostawcie, mówię, dla komentarzy, żeby wygrać któryś z tych skinów. Może nawet Dragon Lorkę wam dam. Zobaczcie, zobaczymy, nie? Mówię, zrobię jakiś fajny konkursik. Dobra, pójdźmy 2 na 2 i damy sobie jeszcze jakąś przedostatnią bitwę, dobra? Patrzcie. 5 takich case'ów i dwa fifisy. Zobaczmy. Bo podobno niektórym osobom fifis oddają, ale mi tak osobiście nie. Więc zobaczymy. Okej, ładnie, ładny start. Te knife case'y też się opłacają czasami otwierać. Oj, fejda mają.
Też już powiem wam, widzowie, że jak się gra w tą grę, to coraz więcej się zapamiętuje, jak nazywa się dany skin, nie? Coś takiego. No nie, <laughs> nie, nie, nie. Fifis musi oddać i to taka ostatnia szansa jest. Proszę, Fifis, daj Titana. O kurde, dwa Pandora Glovesy. Ale, ej, proszę, dajcie, dajcie to mi. Titan! Co jest, widzowie? <laughs> Ej, Titan! Takie emocje to są. Za Titanem dropnąłem. Dobra, pójdźmy jeszcze raz w taką bitwę. Ej, jak będzie Titan, to ja nie wiem, co robię. 3 razy pod rząd w bitwach będzie Titan. Aha. Aha. To dajcie mi to wygrać <laughs> przynajmniej. O nie, nie. Nie tym razem. Nie tym razem. Dobra, to zróbmy jeszcze jakąś fajną bitewkę. Może pójdziemy te master case'y, dwa takie i na 3 osoby i terminale, bo to czasami mega oddaję, tylko tym razem weźmy jeszcze Frankliny. Lubię te skrzynki. Jakby wierzę w nie, bo zawsze jak miałem mniej kasy, inwestowałem w nie, tak? Okej, master nie oddał. Tu oddał, bo White Lotus. Ale to bym musiał wygrać, żeby oddało, nie? Okej, oddało, bo motylek jest. I jeszcze Talon i Meduza. No to ładny plus będzie, bardzo fajny. Proszę, dajcie to. Mamy to. Widzowie, widzicie? Po prostu kocham Franklin. 160 tysięcy mam. Lokuję sobie. Nie wiem, co my dropnęliśmy w ogóle. Gungnira chyba? Nie. Lotusa sobie lokuję. To też. To też, żeby dla was coś było, a resztę sprzedaję. 350 kafli, a ja mam 6400, widzowie. Wracamy do gry. Wracamy do gierki, nie? W końcu coś nam daje dobrego, nie? Otwórzmy sobie Crazy jeszcze jakąś bitwę, taką naprawdę. Że to odda. Dobra, 200 kafli. Proszę, no. Dajcie Titana, jeszcze jednego, jeszcze jednego, proszę, jeden Titan. Ajajaj. Ajajajajaj. O kurde. No to tu LCLC musi dropnąć, nie? Albo coś takiego.
No, widzicie, widzowie. Tutaj trzeba tak czasami zaryzykować, bo inaczej nie wiadomo, czy to nam odda, nie? Chwila. Bo ile to będzie kosztowało? 100, to jeszcze możemy dwa takie. 137, dobra. Lecimy. Jeden Titan i oddało nam. Ale im też może dropnąć. Pamiętajcie, że im na razie nic nie dropło z Titanów, nie? Czyli tak naprawdę no dalej mają szansę jeszcze na... No właśnie, patrzcie. Gamma Doppler. W ogóle takie fajne są te skiny z tej skrzynki. Patrzcie. Ja nie wierzę. No to Titanic. Titanic musi być. Okej, nadrabiamy, nadrabiamy. To może lorka? Nie wiem, cokolwiek, proszę. Okej, mamy to chyba. Nie, co? Aha. No i to koniec, widzowie, chyba na dzisiaj. <laughs> Dobra, ostatnia, ostatnia bitwa, bo już Titana nie sprzedaję, bo mam 3, 6, 7. Tyle ile miałem. 6, 7. To sprzedajmy sobie White Lotusa. I zróbmy all-ina, nie? Patrzcie, na 4 osoby i pójdziemy sobie terminala. I wierzę jeszcze Frankliny, nie? To damy jakieś crazy takie skrzynki i coś może jeszcze z tego dla was będzie. Patrzcie, Mastera, Abyssal i Lorka, nie? I to musi oddać mi. Dobra, dawajcie. 4 osoby, to jest duże ryzyko, to jest bardzo duże ryzyko. No, patrzcie. Butterfly, Doppler, Black Pearl. Jeszcze co tu dropnie. Talon Knife'y. Ej, to nie oddała ta skrzynka w ogóle. Więc jak wygram, to jest ten mega plus. Bo jeszcze mam glowsy. Dobra, dajcie mi to, proszę. Proszę, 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 proszę. Okej. Nie, no nie, Factory New. No dobra, widzowie, mówię, piszcie w komentarzach, jeżeli chcecie jakieś skinki. Więc nara i wbijajcie na mój Discord.